Drodzy widzowie, od samego wczesnego rana mamy dla Was bardzo dobre wiadomości. Przekroczyliśmy już most na rzece Wisła w miejscowości Nowe Brzesko. Warto dodać, że bardzo sprawnie nam to przeszło. Zajęło nam to około czterdziestu minut, a przechodziło prawie cztery tysiące ludzi. Cała część A, czyli trzynaście grup. Dotarliśmy na miejsce porannej Eucharystii, tutaj w amfiteatrze w Nowym Brzesku, pod Domem Kultury. A teraz umocnieni Bożym Słowem spożywamy śniadanie i pijemy bardzo skromną pielgrzymkową herbatę, bardzo skromną. Sama herbata bez cukru, bez soku, bez innych rzeczy. Jeśli ktoś by wam mówił inaczej, to znaczy, że nie był na pielgrzymce, nie wie i, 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 i oszukuje. I mamy jeszcze jedną dobrą wiadomość. Otóż obliczyliśmy tak z grubsza, że wyjście pieszej pielgrzymki tarnowskiej z Tarnowa było zaangażowane około piętnaście tysięcy ludzi. To znaczy mam na myśli tych, którzy idą w grupach i tych, którzy nas żegnali i tych, którzy jak w grupie numer osiem wędrowali tylko przez jeden dzień. Mamy nadzieję, że na Jasnej Górze, kiedy będziemy wchodzić, będzie nas jeszcze więcej i ta liczba się na pewno zwiększy. A zatem przybywajcie na Jasną Górę razem z autobusami, ze swoimi parafiami i wszystkimi tymi, którzy wybierają się powitać razem z nami Matkę Najświętszą. Smacznego wszystkim, tą skromną herbatą zachęcam do dobrego przeżywania dnia. Króluj nam Chryste!